Witam wszystkich serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj taki będzie zupełnie, zupełnie nietypowy odcinek. Tak naprawdę opowiem wam pewną rzecz. Tak jak się rozmawia z ludźmi, nie? Że wszechobecny koronawirus, groźny, wszędzie, wszędzie go pełno, trzeba się go bać i tak dalej, no to rozmawia się z ludźmi i tak, kto zna kogoś, kto jest chory na koronawirusa, nie? No, ja nie znam, tamten nie zna, nikt nie zna, gadam z kumplami, z tymi, tamtymi i no, nikt nie słyszał tak naprawdę o tym koronawirusie, a ja powiem wam, że ja znam. Ja znam gościa, który przyszedł koronawirusa, a wiecie kto to? Okazało się, że to ja. U nas w pracy była możliwość wreszcie zrobienia sobie badań na koronawirusa, bo pewne rzeczy, które się tam działy w moim życiu, z moim zdrowiem wcześniej, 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 nie dawały mi spokoju. Nie dawały mi spokoju, bo z czasem, kiedy pojawiały się nowe objawy koronawirusa, no to gdzieś tam zacząłem się coraz bardziej zastanawiać, coraz bardziej zastanawiać, coraz bardziej mi to pasowało, no ale kurde, to wszystko działo się długo przed tym, jak u nas był pacjent zero, bo pacjent zero u nas się pojawił 4 marca, więc no miałem wątpliwości, no nie, jak się pojawił 4 marca, no to jak. No ale tak, kurde, te kolejne objawy, kolejne objawy i mówię, kurde, no ja nie wiem, czy ja nie przechodziłem tego koronawirusa. I zrobiłem sobie test. Przeciwciała IgG. Wczoraj go odebrałem, a nagrywam to w ogóle w piątek, jest godzina 12:42, to poleci o godzinie 18 w Radiu Widzew w sobotę. Odebrałem test. Co się okazało? Nabyta odporność na koronawirusa, czyli go przeszedłem. I teraz tak, słuchajcie. Jeżeli będziecie mieć objawy, jeżeli mieliście w przeszłości objawy i patrzcie też cały styczeń, nie patrzcie, że u nas był marzec jako początek koronawirusa. Patrzcie też styczeń, patrzcie wcześniej. Jeżeli mieliście jakąś dziwną infekcję, która się pojawiała jakoś mocno, chwilę potrwała, dosłownie chwilę, znikała, później jakieś dziwne bóle głowy, albo u innych to jakieś nowe sensacje żołądkowe po prostu, jakieś takie coś, co jest nienormalne, co nie można było powiedzieć, że to w ogóle w jakikolwiek sposób było podobne do grypy. Zróbcie sobie ten test na przeciwciała IgG, czyli krótko mówiąc, Że przeszliście już tą chorobę, macie przeciwciała, jesteście najprawdopodobniej ozdrowieńcami. W moim przypadku ja doskonale wiem, kiedy to się wydarzyło, bo rozmawiając z ludźmi, rozmawiając z pielęgniarkami, bo przecież mam kontakt duży z pielęgniarkami, z lekarzami i mówiły o dziwacznych infekcjach w styczniu, w lutym, takich jakichś w ogóle niepodobnych do żadnych innych wcześniej. Słuchajcie, u mnie się to odbyło tak, ja wam powiem, jak się to odbyło. We wtorek, w styczniu jeszcze, tak coś czułem, że mówię, a chyba, kurczę, coś tam, wtorek, środa, to coś mnie tam bierze, no tak, może nie, to jest czasem takie, wiecie, odczucie, no tak, będzie, nie będzie, nie wiadomo. W czwartek od rana już tak mówię do kolegi z pracy, mówię, wiesz co, chyba kurczę, coś mnie bierze, coś tam mnie bierze. Przyjechałem do domu, no już gdzieś tak godzina 18, 19 po prostu czuję, że mam wysoką temperaturę, nie? Ale tylko raz ją zmierzyłem. Było 38,5. A u mnie to tak naprawdę jak jest 30... Ja nie mam gorączki. Jak byłem małym dzieckiem, to miewałem. Oczywiście, ale nie mam 37,5, to już jest jak w tych reklamach taki, o, podaj mi pilota, jestem chory. No i to 38,5 to było takie i przede wszystkim to było tak, jakby ktoś mi podał coś takiego, co mi podwyższa temperaturę i przede wszystkim środek nasenny. Ja nawet zawsze jak jestem przeziębiony, jakaś grypa, coś tam, wiadomo, siedzę sobie przy komputerze, coś tam jeszcze grzebię, nawet jak jestem taki osowiały, coś tam robię, ale tutaj to było takie, że po prostu ja nie mogłem utrzymać oczu, no nie mogłem utrzymać oczu, jakaś, nie wiem, 19, 20, padłem, poszedłem spać, no nie miałem siły po prostu siedzieć. Przespałem całą noc, no i moja żona zadzwoniła do mojego taty, bo wiedziała, że to nie jest normalne. No, ja mogę być chory, ale coś takiego się po prostu nie dzieje. Ja mogę być, wiesz, o, tam mówić, że jestem słaby, ale ja nie idę spać, nie? Ja i tak będę siedział do wieczora. Zadzwoniła do mojego taty i powiedziała, mówię, że tak wygląda sytuacja, nie? I generalnie tata naciskał, jutro do lekarza idź, idź koniecznie do lekarza. Nie, rano wstałem w piątek, 31 stycznia. Zadzwoniłem do kolegi z pracy i mówię, nie, ja nie dam rady, nie? Mam zbyt wysoką temperaturę, bo to się czuje, nie? To się po prostu czuje, jak ktoś powie, a ile, że miałeś wysoką? Miałem wysoką. Czułem, że miałem cholernie wysoką. Nie badałem tego, bo mi się nie chciało. Nie chciało mi się po prostu. Poszedłem do tego lekarza, doczłapałem się, no on stwierdził grypa. Jakiś tam lek na grypę mi tam przepisał. Więc a zadzwoniłem do żony i ona powiedziała, że w domu mamy taki lek, no to nie idę nawet do tej apteki, nie mam siły, nie? Poszedłem do domu, Wziąłem ten lek na tą grypę, poszedłem spać. Później jak moja żona wróciła z pracy w piątek 31, wróciła z pracy, podała mi, budziła mnie tylko i podawała mi leki. Przespałem, ja po prostu, ciężko było mi otwierać oczy. Tak to wyglądało. Nic mnie nie bolało, nie miałem żadnych problemów z gardłem, z oddechem, absolutnie żadnych problemów z tym, tylko wysoka temperatura i takie osłabienie i senność. Przespałem cały ten piątek. Niewiele jadłem, tyle ile mi tam Dagmara przyniosła coś dać, jakieś tam, nie wiem, czy, nie pamiętam tak naprawdę. Przespałem ten cały piątek, przespałem w zasadzie całą sobotę, nie mierzyłem tej temperatury, wiedziałem, że ją mam, to się po prostu czuję, no. I przespałem sobotę i w niedzielę się już obudziłem, już taki wypoczęty. Jeszcze rano to było, nie, już rano, a po południu to normalnie, kurde, nic mi nie jest, nie? Nic mi nie jest, temperatura zniknęła, żadnego, mówię, może, bo wcześniej myślałem sobie, mi przejdzie na gardło, jakiś kaszel, coś, no zero, zero gardła, zero kaszlu i nic mi nie jest nagle, ja nie mam żadnej temperatury, po prostu czuję się dobrze, świetnie i tak naprawdę już po południu już się czułem dobrze, usiadłem sobie, już tam różne rzeczy pisałem, tam w kompie coś tam robiłem. I mówię, nie, no to przecież idę do roboty, do roboty w poniedziałek. W poniedziałek wstaję, wszystko jest okej, gitara. No to idę do roboty. Poszedłem sobie do roboty. Pracowałem przez cały tydzień. Po tygodniu czułem taki dziwny ból w podbrzuszu, nie? Ja mówię, no kurde, no ja nigdy nie miałem tam, nie przeziębiałem sobie pęcherza, no nigdy, mówię, kurde, jakieś takie dziwne tutaj. Najpierw w ogóle myślałem, że coś tam, że mnie boli. Później jakieś miałem takie parcie przy sikaniu. Później zniknęło to w ogóle. Kilka dni był spokój. Później jakieś pojawiały się takie dwugodzinne, takie bóle zatok, jakieś takie mocne, jakieś trochę takie dwugodzinne osowienie i znowu nic, jak gdyby nic, jak nowonarodzony. Po kilku dniach z powrotem znowu mnie tutaj pod brzuszku zaczęło boleć, już tak jakby kręgosłup trochę bolał, mówię, kurde, źle może od tego siedzenia i tak dalej, i mi się to dzieje, ale zmiana pozycji, tak jakoś dziwnie, tak jakby przechodził od przodu do tyłu, jakby wędrował, jakby znikał w ogóle, dziwacznego. No i później już się ciągnęła sprawa do 20 lutego, z tym, że tutaj mnie coś tam w podbrzuszu bolało, ale oczywiście cały czas pracowałem, no bo to nie było coś takiego, co bym sobie pomyślał, ty no jestem chory, idę na zwolnienie, no po prostu nie, no nie, no. Ale tak się ciągnęło i kurde, mówię, jakiś żurawit, takie rzeczy sobie piłem, mówię, Przejdzie mi, nie? Przejdzie. A to cholerstwo nie przechodziło, no jakoś tak nie przechodziło. To mi nie przeszkadzało specjalnie w niczym, nie? Ale nic się nie poprawiało. I cały czas było tak samo, a nawet się trochę pogarszało. No i się tak ciągnęło ze 2 tygodnie, no tam może przesadziłem, no ale z półtora tygodnia się tak ciągnęło. Pewnie cały czas zarażałem w tamtym czasie. Cholera wie, ile osób zaraziłem w ogóle. Jeszcze później 13 z Krecikiem nagrywałem odcinek. On mówi, że później, tydzień później to miał na imprezie, poszedł na imprezę, nic mu nie było, ale nie mógł w ogóle oddechu złapać. No i tak się to ciągnęło i wstaje środę 19 lutego, przed pójściem do pracy, mówię, pyk, zniknęło. Mówię, kurde, wreszcie, mówię, ja pierdykam, się ciągnęło jakieś, no dziwne, dziwne, nie? Ale mówię, zniknęło, luzik, dobra, idę do roboty, śmigam se tam w pracy, jeżdżę tutaj, robię to. Wróciłem ze Zgierza, przyjechałem tu do nas, do firmy. Wszystko coś tam robimy. Ten co dobry. Robimy coś tam w firmie, coś robię. No nic mi nie jest. Zupełnie wszystko mi przeszło, nie? I nagle pyk, w jednej sekundzie po prostu. Jak mnie tąpnęło. W ogóle nie wiem, co się dzieje. Nie mogę usiąść, nie mogę chodzić, nie mogę nic. Jajco mnie tak zaczęło po prostu boleć, nie? W jednej sekundzie dosłownie. Nie mogłem się ruszyć, nie mogłem nic zrobić. Jeszcze doktor Marciniak po coś przyjechał, ja się nie mogę ruszyć i doktor Marciniak mówi, a zapalenie jądra, trzeba się będzie na plecach, jajca do góry, mówi, i będzie trzeba przeleżeć, nie? No a jest oczywiście jednym z powikłań SARS, bardzo częstym zresztą u facetów, jest zapalenie jądra, nie? W ogóle cała ta infekcja, wszystko to, co przebiegało, było tak dziwaczne, że głowa boli. Serio, mówię wam. No i co, no do urologa następnego dnia poszedłem jeszcze do pracy, chociaż było już ciężko mi się chodziło, poszedłem do pracy. Tam w pracy urologa udało się z urologiem spotkać. No i on mi mówi, zbadał USG, mówi, no zapalenie jądra. I mówi, i tam coś jeszcze. I że trzeba przesiewowe badania zrobić, jeżeli chodzi o mocz. No tego samego dnia zostawiłem mocz do badania. Ale nie znaleziono tam oczywiście żadnej bakterii, nie? W tym czasie jeszcze wcześniej, tydzień wcześniej, przed tym zdarzeniem, moja córka dostała temperatury i zaczęło ją gardło boleć. No ale wiadomo, przeziębienie, no nie poszła do szkoły, już od początku tygodnia nie chodziła. No ale nikt nie brał tego pod uwagę, nikt nie myślał, nie? Nie dodawał 2 do 2, 1 do 1, nie wiadomo było co jest. No i tak przez tydzień nie chodziła do szkoły, a na koniec, jak już ja miałem to zapalenie jądra, Zapalenie jądra, tydzień byłem jeszcze na zapaleniu jądra, tydzień byłem na urlopie. No to pod koniec tygodnia ona dostaje plam. Tu jej się plama pojawia, 10 minut znika. Pojawia się zupełnie gdzie indziej, na całym ciele, takie wędrujące plamy, non-stop pojawiały się, znikały. I to ją bolało. Pojechaliśmy do szpitala na Spornej. No zatrzymano ją na Spornej, no i leki histaminy, no nieważne. Podawali różne, zmieniali, takie, takie, takie. Nie przechodzi, tu wszystko, no możliwe, wszystkie możliwe opcje przez kilka dni, no nic nie przechodzi, ona cały czas ma plamy, cały czas wędrują, alergiczne, wszystko, bo to alergiczne, testy różne alergiczne. Znaleźli, że na żyto jest uczulona na produkty żytnie, że no i cokolwiek nie robili, absolutnie nic nie znikało, nie? I tak naprawdę zniknęło jej to po jakichś 3 tygodniach. Zmniejszyło się znacznie. U niej takie, bo u niej wcześniej gdzieś tam raz na ruski rok wyskakiwały jakieś takie alergiczne rzeczy, ale to się pojawiały na dzień. A no tutaj się tłukło, tłukło, tłukło przez 2 tygodnie i tak naprawdę stwierdzili, że to jest pokrzywka. Kolejnym też przez ten czas jakby kolejne objawy się pojawiały w różnych miejscach, można było przeczytać, że objawy są przeróżne. Zaczynają być jakieś migrenowe, ogromne bóle głowy, właśnie plamy występujące u dzieci. I tak naprawdę moja córka, znaczy po tym jak się wczoraj dowiedziałem, że wczoraj, wy oglądacie w sobotę, czyli przedwczoraj, dowiedziałem się, że przeszedłem COVID-a. No to dzisiaj moja żona poszła zrobić, moja żona razem z córką zrobić sobie właśnie przeciwciała IgG, żeby sprawdzić, jak to będzie. Oczywiście teraz nie mogę tego potwierdzić, no ale ja sobie daję łeb uciąć, że moja córka na bank. I teraz tak, moja żona nie miała absolutnie żadnych, ale to żadnych objawów przez ten czas. I teraz tak, albo się nie zaraziła i to by oznaczało, że mieszkając z nami nie zaraziła się, no to ten wirus absolutnie się tak nie roznosi, że albo zaraziła się i nawet tego nie zauważyła, nie? No my jesteśmy po 40, nie? Więc to chcę wam tak powiedzieć, że po prostu są ludzie, którzy przechodzą i ja ogólnie to ta temperatura, która mnie zmorzyła, nic mnie nie bolało, nic wielkiego mi się nie działo, poza tym, że miałem wysoką temperaturę i spałem, tak? Przez te dwie pełne doby i później wszystko jakby wróciło do normy, a później nie działo się nic takiego, co mówię, ja przecież cały czas pracowałem, chodziłem do pracy na zwolnienie, poszedłem tylko w tego dnia, kiedy tam było zapalenie jądra, po prostu nie mogłem chodzić. Jeszcze to zapalenie jądra, no to piątek, sobota, niedziela i lekarz mi dał zwolnienie do końca tygodnia. Ja już chciałem je skrócić na czwartek, piątek, no bo już gdzieś tam chciałem do tej roboty iść, chciałem, musiałem, znaczy wolałem, no może tak.
I tak to po prostu przeszedłem, a jeżeli się okaże, że moja żona też będzie miała, że przeszła, no to ona w ogóle, no zero żadnych problemów. I słuchajcie, to nie jest tak dramatycznie, jak ludzie mówią i widocznie to jest tak, mojej córki zaatakowało te sprawy alergiczne. Tak? Jak rozmawiałem z różnymi ludźmi, którzy przechodzili takie dziwactwa, jeszcze sobie tego nie sprawdzili. Po tym, jak ja okazało się, że w pracy mam, to pomału ludzie też dorastają do tego, żeby sobie sprawdzić, ilu z was przeszło. Jeżeli mieliście jakieś takie dziwactwa, które się z wami działy i nie wzięliście tego poważnie, to sprawdźcie sobie te przeciwciała IgG, bo się może okazać, że przeszliście. Ile osób ja mogłem zarazić przez ten czas, a to był koniec stycznia. A jak ludzie, którzy opowiadali mi o dziwaczce, taka koleżanka, która naprawdę, no dopadło ją coś, po prostu schudła 5 kilo, po prostu jakby wyżarło żołądek, nic nie mogła jeść i coś, i taka infekcja, o której nigdy w życiu nie miała, nie słyszała, to było niemożliwe. Sprawdźcie sobie to, naprawdę. No chyba że tych 120 zł wam po prostu szkoda, ja rozumiem, bo mnie też było szkoda, ale musiałem to sprawdzić, bo po prostu przeczucie mi, no cały czas mi mówiło, kurde, to niemożliwe, że to była jakaś grypa, że to było coś, co w ogóle jest jakoś znane. No i kurde, no i tak było. I tak było i się okazało, że przeszedłem COVID-a, mam nabytą odporność i nie taki diabeł straszny. Ciągnęło się co prawda, ale nic tam łechtało, łechtało. Oczywiście to zapalenie jądra, wiadomo, jak dla faceta zapalenie jądra. A w ogóle, no bo atakuje u niektórych to płuca, u tych, którzy są pewnie na płuca chorzy. Mi zaatakowało później jajca, widocznie jajca słabe. Nie, no tak żartuję, nie? Ale przeszedłem to i nie było aż takiej tragedii, jak to tu wszędzie tłuką i ja wiem, że ja może jestem zdrowy, chociaż przy moim, ja tam się odżywiam fatalnie, naprawdę, to nie jest tak. Sami sobie wyciągnijcie wnioski. Ja jestem ozdrowieńcem, poszło, pykło, mam wywalone, mogę mieć wywalone na SARS-a, tyle że to mnie pewnie do tego, żeby nie nosić maseczek, no nie pozwala mi, nie? A jeżeli się okaże, że moja żona przeszła, no to 80% ludzi, wszyscy o tym mówią, jakoś się tego nie tłucze, albo nie wiem, ludzie tego nie rozumieją, 80% ludzi przechodzi to po prostu lekko, albo w ogóle nie czując. Ja będę mógł coś więcej powiedzieć, jak ludzie, z którymi rozmawiam w pracy sobie, bo będą sobie robić kolejne badania i to, jak u nich mogło to przebiegać.
Bo jeżeli ja, będąc w kontakcie z nimi, jeżdżąc z nimi, przecież gadając z nimi tu twarzą w twarz, jeżeli ja ich nie zaraziłem mając wirusa, to znaczy ten wirus się absolutnie, całe to, jak te symulacje, jak się roznosi wirus, jak się łatwo nim zarazić, to jest jedna wielka fikcja. Albo druga sprawa, przeszli i nawet nie zauważyli. I mówimy tu o osobach z 50, po 50, po 60. No dobra, nie zanudzam was. Słuchajcie, ja nabyłem odporność, nie dawało mi spokoju, sprawdziłem i już wiem, że po prostu przeszedłem tego świństwusa. No i co? Pozdrawiam was serdecznie. Słuchajcie, jeżeli mieliście takie dziwne anomalie, naprawdę jakieś dziwne bóle pojawiające się, ból nerek, jakiś układ moczowy, układ trawienny, wszystko, to może te objawy naprawdę, bo u mnie to też podróżowały w taki jakiś dziwny sposób i bolały mnie dziwne miejsca. Jeżeli mieliście coś takiego, gdzie naprawdę to się wymknęło spod takiej normalnej oceny, zróbcie sobie te przeciwciała IgG. Nawet dla siebie, dla kumpli, dla innych ludzi, żeby powiedzieć, mówię, więcej będę mógł powiedzieć po wynikach córki i mojej żony. Ale nie dość, że ja wcześniej już dorastałem do tego, że uważałem, że koronawirus jest przesadą, dużą przesadą, to jeśli będę miał te badania, jeśli będę znał wyniki kolejnych osób, z którymi gdzieś pracowałem, spotykałem się, siadałem, piliśmy, czy różne rzeczy, to naprawdę więcej będę mógł wam powiedzieć i chyba więcej was uspokoić, bo wydaje mi się, że tu chyba można wszystkich uspokoić. Nikt nie miał jakichś sensacji w moim otoczeniu, a ja przeszedłem i pracowałem i spotykałem się z bardzo dużą ilością ludzi. Naprawdę bardzo dużą ilością ludzi. Nie słyszę, nie znam w otoczeniu, żeby ktoś jakiś miał coś, co byłoby warte uwagi, nie? Znaczy warte uwagi, inaczej. To jak przechodziłem, też było warte uwagi, ale nie było to czymś takim, co pozwala zamknąć kraj. Pozdrawiam was wszystkich serdecznie. Trzymajcie się. COVID-19. Znam go. Na razie.